Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i w tym filmie postanowiłem, że odświeżę wiedzę na temat tego, czym jest zwycięski produkt i jak rozpoznać taki zwycięski produkt, ze względu na to, że dużo osób do mnie pisze m.in. na Instagramie, wysyła mi linki, pyta się, czy ten produkt może się sprzedawać, czy ten będzie się sprzedawać. Myślę, że po tym filmie każdy z Was będzie sam mógł rozpoznać, czy ten produkt będzie się sprzedawał, czy nie. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, czym jest zwycięski produkt, więc takim zwycięskim produktem można nazwać produkt, który nam się sprzedaje. Głównie jest to pojęcie używane podczas robienia reklam na Facebooku. Jeżeli przedmiot zaczyna nam się sprzedawać, to możemy go nazwać takim naszym zwycięskim produktem. Natomiast można wcześniej określić, czy jest to potencjalnie zwycięski produkt, czy nie, właśnie kierując się tymi elementami, o którym powiem w tym filmie. I takie dwa najważniejsze elementy to jest emocjonalna korzyść i praktyczna korzyść. Wystarczy, że produkt będzie posiadał jedną z tych korzyści, a już będzie bardzo dobrze. Jeżeli będzie posiadał dwie, no to będzie to idealnie. Zacznijmy od emocjonalnej korzyści. Jest to coś, co naprawdę przemawia do emocji klientów i w tym wypadku najlepiej działa to w różnych niszach, między innymi na przykład zwierzęta, fitness czy religia, ze względu na to, że osoby, które należą do tej niszy, już jakby mają takie emocjonalne przywiązanie i emocjonalnie reagują na to, jest to coś, co ich bardzo pasjonuje. Jeżeli dodatkowo będą mogli kupić jakiś produkt związany z tą daną niszą i pokazać to emocjonalne przywiązanie jeszcze większe, no to zdecydowanie z tego produktu będzie płynęła taka emocjonalna korzyść. Ale nie wszystkie przedmioty, które mają emocjonalną korzyść, wiążą się z daną niszą, ponieważ na przykład mamy taki produkt jak wybielacz do zębów, który gdzieś tutaj bardzo dobrze działa na rynku. Jest wiele firm, które zarabiają dziesiątki, nawet setki tysięcy dolarów każdego miesiąca, sprzedając ten dany produkt. I mamy dwa sposoby na to, aby taki produkt zareklamować. Możemy na dwa sposoby patrzeć na ten produkt, bo może być to produkt, który wybiela zęby, a może być to produkt, który daje pewność siebie dzięki temu, że wybiela zęby. Jeżeli będziecie sprzedawać ten produkt używając tego pierwszego sposobu myślenia, że ten produkt daje białe zęby i tak dalej, to nie pojawia się tu żadna emocjonalna korzyść i te osoby raczej nie będą zainteresowane zakupem tego produktu. Te firmy, które wykorzystały tą drugą opcję, gdzie reklamują ten produkt jako wzrost naszej pewności siebie, no to były to firmy, które sprzedają do dziś ten produkt z wielkim sukcesem. Drugim elementem jest praktyczna korzyść, czyli coś, co sprawia, że życie staje się łatwiejsze. W najprostszej postaci jest to produkt, który rozwiązuje jakiś problem, czyli na przykład oszczędza czas, oszczędza pieniądze, sprawia, że coś staje się wygodniejsze, czy dodaje pewności siebie. I biorąc pod uwagę ten produkt, o którym mówiłem, czyli wybielacz do zębów, mamy tutaj dwie korzyści, ponieważ jest taka emocjonalna i praktyczna.
Praktyczna może wiązać się z tym, że to urządzenie, nie musimy tego trzymać w ręku, możemy na przykład przeglądać wtedy smartfona, więc oszczędza nam to czas. I emocjonalna korzyść, czyli dodaje pewności siebie. Tutaj pewność siebie również jest uznana jako praktyczna korzyść płynąca z tego produktu, ale emocjonalna również ze względu na to, że jak ktoś jest pewny siebie, no to oczywiście ma jakieś lepsze odczucia na temat swojego, na temat siebie i tak dalej, więc zdecydowanie posiada to dwie te korzyści. I teraz, tak jak mówiłem, wystarczy, że jedna z tych korzyści będzie występować w przedmiocie, a można go nazwać potencjalnie zwycięskim produktem. I możemy również dodać taki element, czy ten produkt możemy znaleźć w jakimś sklepie stacjonarnym. Jeżeli taki jest, no to będzie to gorzej wpływało na ten produkt. Ale mimo wszystko, jeżeli posiada jedną z tych korzyści, no to zdecydowanie może być to potencjalnie produkt, który będzie się sprzedawał. I teraz jaki jest najłatwiejszy typ produktu do sprzedaży, czyli jaki produkt moglibyście od razu zaraz pójść i znaleźć i sprzedawać? Najprościej jest to produkt, który znajduje się w niszy plus rozwiązuje jakiś problem. Dlaczego podkreślam tak ten element niszy? Ze względu na to, że jeżeli produkt właśnie należy do konkretnej niszy, to z łatwością możemy go stargetować, możemy znaleźć różnego rodzaju zainteresowania na Facebooku, czy też strony na Instagramie, które należą do danej niszy i właśnie tutaj wiemy, że tam będą nasi potencjalni klienci. A drugi element tego produktu, czyli rozwiązuje problem, no to jeżeli problem ten produkt rozwiązuje, to składa się albo z emocjonalnej lub praktycznej korzyści, bądź z obu, więc w takim wypadku wystarczy, że będziemy reklamować korzyść, jaka płynie z danego produktu. I teraz najważniejsze to odszukać w tym produkcie daną niszę, bądź też korzyść płynącą, czyli tą emocjonalną lub praktyczną, znaleźć odbiorców tej danej niszy i przedstawić im ten produkt razem z tą korzyścią emocjonalną lub praktyczną lub z obiema tymi korzyściami. I teraz pokażę Wam trzy przedmioty, które posiadają tego typu elementy i pierwszym z nich jest ten wybielacz do zębów, o którym mówiłem, więc istnieją tutaj, tak naprawdę są trzy sklepy dosyć takie duże w Stanach Zjednoczonych sprzedające ten produkt. Na początku oni zaczynali od dropshippingu, ale przenieśli się na swój własny brand. Później jest również w Polsce taki sklep, który również sprzedaje ten produkt. Było wiele naśladowców tych sklepów, którzy starali się sprzedać ten produkt jako produkt, który wybiela zęby, dodawali do tych swoich reklam, że jest darmowa wysyłka, minus 50% i tak dalej. Natomiast co zrobili dobrze te firmy, które do dziś się trzymają i które tutaj sprzedają ten produkt, to to, że sprzedają ten produkt jako produkt, który zwiększa pewność siebie. Dodatkowo właśnie tutaj widziałem również takie reklamy, że osoby trzymają w buzi ten produkt, on tam im czyści, wybiela te zęby, a one mogą sobie przeglądać na przykład smartfona, więc zdecydowanie jest tutaj też taka praktyczna korzyść, która umożliwia tym osobom zaoszczędzenie trochę czasu, na przykład zrobienie, odpisanie do kogoś na wiadomość.
I dodatkowo umycie, czy tam wyczyszczenie, wybielenie tych zębów. Drugim produktem, bardzo ciekawym produktem, który swego czasu się sprzedawał i można byłoby pomyśleć, że nie do końca może taki produkt się sprzedawać, nie do końca może być to zwycięski produkt, natomiast były firmy, które zarabiały na tym setki dolarów każdego miesiąca, tysiące, dziesiątki i tak dalej. No i tutaj mamy dwie możliwości na zareklamowanie tego typu produktu. Ponieważ jest to bluza, więc możecie teraz zatrzymać i pomyśleć, jaka korzyść może płynąć z tego produktu. Myślę, że można tutaj wymienić takie dwie korzyści, z tym, że jedna będzie gorsza, druga lepsza, taka o wiele lepsza. Jeżeli chodzi o tą bluzę, no to jedną z taką korzyści jest to, że ona może dawać nam ciepło. Jeżeli ktoś w ten sposób chciałby sprzedawać ten produkt, najprawdopodobniej by mu to nie wyszło. Ale jest drugi sposób na sprzedawanie tego produktu i jest to zachęcenie grupy, dotarcie do grupy osób, które związane są z religią, ponieważ mamy tu napis faith, czyli wiara. Więc dotarcie do jest to w sumie produkt skierowany do właśnie tej niszy. Jeżeli dotrzemy do tych osób i przedstawimy im ten produkt jako produkt, dzięki któremu będą mogli zachować tą wiarę, pokazywać innym, że warto wierzyć, bo jest ten napis i tak dalej, bądź na przykład dodać takie coś, że 20% ze sprzedaży wszystkich produktów idzie na jakąś organizację, która ma na celu zwiększenie, rozpowszechnianie wiary i tak dalej. Można budować na takiej podstawie właśnie biznes. I myślę, że to jest zdecydowanie dobry pomysł i dużo osób właśnie w ten sposób to zrobiło. I trzecim produktem jest taka oto mata, która ma tutaj takie oto bolce, które tam niby mają działać także jak akupunktura, mają zwiększać to krążenie krwi i tak dalej, i tak dalej. No i jest to kolejny taki bardzo dobry przedmiot, który można byłoby nazwać zwycięskim przedmiotem. Również jest bardzo dużo sklepów, które sprzedają ten przedmiot, nawet na AliExpressie on tu bardzo dobrze idzie. Ten przedmiot skierowany jest do niszy, konkretnej niszy, może być to fitness, może być to yoga, może być to medytacja, więc są tu różnego rodzaju nisze, które myślę, że będą zainteresowane tego typu produktem, ale dodatkowo mamy, myślę, oba, czyli emocjonalną korzyść i taką praktyczną korzyść. Praktyczna korzyść może płynąć z tego, że osoby nie muszą iść do na przykład jakiegoś terapeuty, tylko sami mogą na przykład sobie to wyleczyć te plecy, czyli nie muszą iść ćwiczyć na przykład na jakichś maszynach, tylko wiele ćwiczeń można wykonać na tej jednej macie. Dodatkowo taką emocjonalną korzyścią jest to, że wiadomo, jak coś nas boli, czy mamy jakieś słabe krążenie, możemy się gorzej czuć i na przykład w towarzystwie gorzej nam będzie się odnaleźć, bo nas coś będzie bolało i tak dalej, więc dodatkowo możemy tutaj zastosować taką emocjonalną korzyść. I też teraz przypomniałem sobie o takim pasie, który bardzo kiedyś był popularny. Myślę, że każdy gdzieś tam widział taki pas, który zapinało się na brzuchu i on miał tam w jakiś sposób ćwiczyć ten brzuch, że tam miały się nam pojawić mięśnie i tak dalej. Myślę, że jest to przedmiot, który w historii sprzedał się najwięcej razy. Pamiętam jeszcze, jak w telewizji Mango sprzedawało tego typu pasy.
I tutaj mamy również te dwie korzyści płynące z tego produktu, ponieważ po pierwsze jest to korzyść taka praktyczna, bo osoby, które zakładają ten pas, nie muszą iść na tą siłownię i tak dalej. Znowu mamy tutaj również niż konkretną, czyli osób, które chcą coś zmienić w swoim życiu, czy tam chcą ćwiczyć, fitness i tak dalej, i tak dalej. No i dodatkowo mamy tą korzyść emocjonalną, bo wiadomo, jeżeli nam się zrobi ten fajny brzuch, a zazwyczaj tak to było reklamowane w tych wszystkich reklamach, to no, zyskamy również pewność siebie, będziemy bardziej lubili siebie, swój wygląd i tak dalej, i tak dalej. Tak więc w ten sposób możecie rozpoznać, czy ten produkt jest zwycięski, czy może być zwycięski, czy nie. Mam nadzieję, że już teraz każdy z Was będzie mniej więcej wiedział, który produkt może wypróbować, bo też oczywiście nigdy nie wiadomo, czy ten produkt nam się będzie sprzedawać, bo musimy oczywiście znaleźć też dobre zainteresowanie. Produkt może być świetny, ale jeżeli nie znajdziemy grupy odbiorców konkretnej, która ten produkt będzie chciała kupić, no to najprawdopodobniej nie sprzedamy tego produktu. A nawet jeżeli znajdziemy strasznie słaby przedmiot, ale znajdziemy odpowiednią grupę odbiorców, no to ten przedmiot może okazać się dla nas zwycięskim przedmiotem i są w historii takie przypadki. Dlatego musicie oczywiście testować tego typu produkty. Można przewidzieć, który jest tam, może być zwycięski, natomiast najważniejsze jest testowanie i działanie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, z chęcią na nie odpowiem. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie jakiegoś lajka i słyszymy się następnym razem.